Marcus Rashford w Barcelonie. Nowy rywal Lewandowskiego już oficjalnie. To już oficjalne. Marcus Rashford, jeden z najbardziej rozpoznawalnych piłkarzy angielskich ostatniej dekady, został nowym zawodnikiem FC Barcelony. Informację jako pierwszy podał niezawodny Fabrizio Romano. Włoski dziennikarz zdradził nie tylko kulisy negocjacji, ale i pełne warunki finansowe oraz długość wypożyczenia. Rashford trafia do Barcelony na zasadzie wypożyczenia z opcją wykupu w czerwcu 2026 roku. To może być jedno z najgłośniejszych wzmocnień Blaugrany w ostatnich latach. Barcelona, po fiasku negocjacji z Nico Williamsem, pilnie potrzebowała wzmocnienia na skrzydle. Rashford był jednym z kandydatów rozważanych przez klub razem z Luisem Diazem z Liverpoolu. Ostatecznie wybór padł na piłkarza Manchesteru United. Powody? Przede wszystkim gotowość do negocjacji ze strony angielskiego klubu, który nie widział miejsca dla 27-latka w swoim projekcie pod wodzą Rubena Amorima. Jak poinformował Romano, Barcelona pokryje pensję Rashforda w wysokości 14 milionów euro brutto, a sam zawodnik zgodził się na obniżkę wynagrodzenia o 15%. Co więcej, jeśli transfer okaże się udany, Barca będzie mogła wykupić go za 30 milionów euro. Tym samym klub z Katalonii zabezpiecza się na przyszłość, nie ryzykując zbyt wiele finansowo w pierwszej fazie współpracy. Pojawia się jednak jedno pytanie, gdzie w tym wszystkim miejsce dla Roberta Lewandowskiego? Rashford to gracz uniwersalny, jego główna pozycja to lewe skrzydło, ale może też z powodzeniem grać jako środkowy napastnik. To oznacza, że w teorii może być konkurencją dla Lamine Yamala i Rafinhi, ale także w zależności od ustawienia trenera Hansa Dietera Flicke, realnym rywalem Lewandowskiego o miejsce w składzie. W ubiegłym sezonie Rashford nie miał najlepszych notowań w Manchesterze United. Został odstawiony przez trenera i wypożyczony do Aston Villa, gdzie w 17 meczach zdobył 7 bramek i zanotował 6 asyst. Pokazał, że wciąż potrafi błyszczeć, jeśli dostanie odpowiednie zaufanie i przestrzeń. Teraz, w nowym otoczeniu, z ambicjami powrotu do ścisłej światowej czołówki, może chcieć udowodnić swoją wartość. Barcelona natomiast szykuje się na sezon przejściowy. Odejście Xaviego i przyjście Flicke oznacza nowy styl gry, nowe wymagania i walkę o odzyskanie dominacji w Hiszpanii i Europie. W takim kontekście Marcus Rashford może okazać się nie tylko przydatnym wzmocnieniem, ale też impulsem do taktycznych zmian. Dla Lewandowskiego nadchodzące miesiące będą kluczowe. Choć jego pozycja w klubie wydaje się niezagrożona, to nie można lekceważyć takiego transferu. Szczególnie, że polski napastnik zbliża się do 37 roku życia, a Barcelona już teraz myśli o przyszłości i potrzebuje planu B na wypadek jego słabszej formy, kontuzji lub naturalnego spadku intensywności.
Nie bez znaczenia jest też fakt, że Rashford to zawodnik z ogromnym potencjałem marketingowym. Anglik jest znany nie tylko ze swojej gry, ale i działań poza boiskiem, co może wzmocnić globalną pozycję Barki w świecie futbolu i mediów. Z punktu widzenia klubu to ruch zarówno sportowy, jak i biznesowy. Podsumowując, Marcus Rashford trafia do Barcelony z dużym znakiem zapytania, ale i równie wielkimi oczekiwaniami. Jego uniwersalność, doświadczenie i chęć odbudowania kariery mogą pomóc Blaugranie, ale jednocześnie stanowią potencjalne wyzwanie dla Roberta Lewandowskiego. W sezonie 2025-2026 kibice mogą być świadkami nie tylko walki o trofea, ale też zaciętej rywalizacji o miejsce w składzie. A to oznacza jedno, emocji z pewnością nie zabraknie. Ogień, co sądzicie o przyjściu Rashforda? Czy Lewandowski powinien się obawiać o miejsce w składzie? Dajcie znać w komentarzach. Grzbiet dłoni, palec wskazujący w dół.